Dzień dobry, witam w sobotni poranek. Do oferty trafia samochód, który wczoraj przyjechał do nas z Niemiec. Samochód, który był już pokazywany podczas zakupów w południowych Niemczech. Jest to Renault Megane GT190 z rocznika 2013, samochód po pierwszym lifcie. Ale zanim to, chciałbym tutaj wyjaśnić, bo wiele osób nie wie, czym jest tak naprawdę Renault Megane GT190. Otóż po pierwszym lifcie, który miał miejsce w 2012 roku, samochody wyprodukowane w roku 2012 miały nazwę i moc w dowodzie rejestracyjnym 180 koni, a te wyprodukowane w ostatnim roczniku, czyli w roku 2013, miały w briefie deklarowaną moc 190 koni. Oczywiście i te 180, i te 190 na hamowni wypluwają, kolokwialnie mówiąc, około 200 koni. Jednak jest to jedno i to samo. Także taki chwyt marketingowy ze strony Renault, nic więcej. Także jeszcze raz podsumowując, 12 rok oznaczenie GT180, czyli stare oznaczenie, i 13 rok jako jedyny oznaczenie GT190. Egzemplarz doskonale znany naszym subskrybentom i osobom, którzy polajkowali stronę na Facebooku. Kto pierwszy raz trafia na kanał MM Motors Auto, pewne auta używane, to po prostu zapraszam na stronę na Facebooku o tej samej nazwie, gdzie znajdują się zdjęcia tego samochodu podczas gdy był kupowany w Niemczech, jak również na naszym kanale jest dostępny film z zakupu tego konkretnego egzemplarza. Przechodzimy już do takiej szczegółowej prezentacji. Auto wyprodukowane w roku 2013, rejestracja również rok 2013, pojazd do tej pory przejechał 177 tysięcy kilometrów. Od początku do końca był serwisowany w autoryzowanym warsztacie Renault. Na uwagę tutaj zasługuje praktycznie najbogatsza wersja wyposażenia. Nie ma jednego elementu, jakim jest nagłośnienie Bose. Egzemplarz wyposażony tutaj już zewnętrznie widać w reflektory ksenonowe. Cechą charakterystyczną liftu z roku 2012 jest inny zderzak już ze światłami do jazdy dziennej. W aucie są również czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Auto w Niemczech było sprzedawane z roczną gwarancją obowiązującą na terenie Niemiec. Z przodu mamy całkowicie nowe tarcze hamulcowe, z tyłu nie są nowe, ale są w bardzo dobrym stanie. Na aucie mamy nowe opony marki Premium, jest to Continental.
Lakier biała perła, mam nadzieję, że tutaj to widać, różnie to w cieniu, różnie zależnie to widać, jak pada światło. I rzadka cecha w Renault Megane GT, czyli szyberdach. Samochód, jak myślę, doskonale widać, utrzymany w idealnym stanie. Nie wiem, czy na nagraniu będzie dobrze to widać, że jest to lakier perłowy. No musicie uwierzyć na słowo. O, chyba mi się wydaje tutaj na tylnej klapie tak padło słońce, że widać, że jest to biała perła, a nie akryl. Generalnie jest to kolor dostępny od rocznika 2013. Do 12 roku mogliście kupować Megane GT wyłącznie w lakierze akrylowym. Mówiłem w Niemczech, że auto jest bezkolizyjne, jednak miało powtórnie lakierowany prawy przedni błotnik i cieniowane drzwi, więc teraz sobie przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Maska w lakierze oryginalnym. Słabo to widać, ale jak ktoś nie wierzy, no to może sobie po prostu ze swoim miernikiem przyjechać, żaden problem. Błotnik oryginał. Oryginał, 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 oryginał. Także lewa strona pojazdu jest w lakierze oryginalnym. Zobaczymy sobie pokrywę bagażnika. Pokrywa bagażnika w oryginale i została strona prawa. Mam nadzieję, że tutaj inaczej pada cień akurat w tą stronę i te wyniki będą bardziej widoczne, ale to dobrze, bo w sumie ta strona nas bardziej interesuje niż strona przeciwna, która jest w oryginale. Błotnik jest w oryginale, drzwi oryginał. Teraz sobie zobaczcie na te drzwi, które były cieniowane. Tutaj mamy oryginał. Tutaj, gdzie były cieniowane do lakierowanego błotnika, jest drugi lakier. No i błotnik, drugi lakier. Podsumowując, na wszystkich elementach, na prawie wszystkich elementach fabryczna powłoka lakiernicza, prawy przedni błotnik lakierowany i cieniowane drzwi prawe przednie. Przechodzimy do wnętrza.
Chyba trzeci raz albo czwarty w mojej ofercie Renault Megane GT z wnętrzem za dopłatą. Jak ktoś nie wie, czym się różni, no to powtarzam to jak mantrę, ale powtórzę jeszcze raz. W standardowe wnętrze jest wykonane środki foteli z materiału, boczki ze skóry ekologicznej. Za dopłatą było właśnie takie wnętrze dwukolorowe, beżowo-czarne, z prawdziwej skóry. Tak samo kierownica w tej samej kolorystyce. Tak jak powiedziałem na samym wstępie, auto prawie maksymalnie wyposażone. Mówię prawie, bo nie ma jednego elementu, który mógłby być, jakim jest nagłośnienie Bose, ale mimo wszystko samochód wyposażony w podgrzewane fotele, nawigację, tak jak wcześniej powiedziałem, czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, kamera cofania, szyberdach. Tak auto prezentuje się wewnątrz, ogólnie utrzymany w genialnym stanie. Przejdziemy chyba jeszcze na stronę pasażera. Poliftowy dekor Renault Sport. Wiecie sami, tych samochodów miałem kilkadziesiąt w ofercie, podejrzewam, że około 70. Cały czas to samo pokazuję, ale to nie chodzi o to, żeby pokazywać, jak te fotele wyglądają. Ja tylko już powiedziałem, że jednego elementu brakuje do pełnej wersji wyposażenia. No i teraz kilka informacji takich od strony stricte serwisowych. Na koniec nie będziemy się tutaj bawić w papiery, ponieważ do samochodu mam wydruk z wszystkich serwisów ASO od nowości. Ostatni serwis w samochodzie był wykonany oczywiście w autoryzowanym serwisie przy przebiegu 168 tysięcy kilometrów. W tej chwili auto ma przejechane 177 tysięcy. TIF widzieliście w Niemczech jeszcze ważny do 24 roku. Także jeżeli ktoś jest tym samochodem mocniej zainteresowany, wystarczy zadzwonić, podać maila, nawet SMS-a napisać. Ja historię z ASO mam już wyciągniętą, także wszystkie wizyty serwisowe jestem w stanie w miarę możliwości, jak jestem przy komputerze, po prostu osobie zainteresowanej wysłać na adres mailowy. Także żadnego zaskoczenia nie ma. Kolejny świetny egzemplarz pojawia się w naszej ofercie. Osoby, które szukają, nie wiem, czy ktoś teraz szuka, czy nie szuka, są zorientowane na pewno, bo zapowiedzi wszystkich aut Taką mamy po prostu zasadę, czy filmik, czy zdjęcia z zakupu za granicą staramy się wrzucać na nasz fanpage i zawsze to robimy. Jeżeli bierzemy samochody od zaufanych dealerów, że tak powiem, na telefon dostajemy ofertę, no to są wiadomo tylko zdjęcia, a jeżeli zakupujemy pojazdy osobiście, no to nagrywamy też filmik. Tak samo w tym przypadku jest film, jak auto było kupowane na terenie Niemiec. Jeżeli kogoś ten pojazd interesuje, bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu telefonicznego. Trzymajcie się, pozdrawiam, dobrego weekendu.